Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na taki luźny film do kawki herbatki. Postanowiłam przepatrzeć, przyglądnąć się moim schematom zakupowym kiedyś i dzisiaj. I zapraszam na film, w którym opowiem Wam o rzeczach, które kiedyś kupowałam, a teraz już przestałam zupełnie kupować. Oczywiście wszystkie te rzeczy, o których będę Wam dzisiaj opowiadała, nie będą dotyczyły kategorii moda. Na ten temat już się wypowiedziałam, nagrałam film na temat mody, tego czego nie lubię w modzie, tego jakich ubrań nie noszę. Jeżeli jeszcze nie widziałyście, to linka zostawię Wam tutaj, zobaczcie sobie, co mi się nie podoba. Tam chyba były też dwie części, więc zapraszam. Dzisiaj też pojawią się dwie części, właściwie to dzisiaj jest część pierwsza. Już teraz zapraszam na część drugą, bo sporo tego jest. Sporo jest tych rzeczy, które kiedyś kupowałam, no nie mogę powiedzieć, że nałogowo, ale bardzo często i tak regularnie, a teraz nie robię tego wcale, więc zapraszam na taki filmik luźniejszy do pogadania. Film pod tytułem Co przestałam kupować. Mam nadzieję, że będzie inspirujący dla Was, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Pamiętajcie o tym, żeby tutaj zrobić jakiś hałas. Jeżeli możecie to zrobić dla mnie, to bardzo Was proszę, zróbcie to. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to bardzo Was proszę. I zaczynamy. A no i oczywiście piszcie też o swoich rzeczach, piszcie o swoich listach zakupowych, o rzeczach, których już nie kupujecie. Bardzo chętnie się dowiem, jak to u Was też wygląda. Więc mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, subskrypcja zostawiona. No i teraz już lecimy. Pierwsza rzecz, o której muszę powiedzieć, która była dla nas dużą zmianą, której już nie kupujemy, są to wody butelkowane. Woda w butelkach, w plastikowych butelkach już jest przez nas nie kupowana. I pamiętam te czasy, kiedy chodziłam do Biedry, kiedy jeździłam do Biedry i woziłam, nosiłam te po prostu wielkie zgrzewy wody. I tego nie robimy. Co robimy teraz? Filtrujemy. Filtrujemy wodę w dzbanku. Mamy chyba dzbanek z Brita, o ile się nie mylę. Mamy też założony uzdatniacz wody, więc dodatkowo to mamy uzdatnioną wodę z kranu, plus jeszcze filtrujemy ją przez dzbanek. Może nie jest to najbardziej mineralna z mineralnych wód, ale jest na pewno w porządku, normalna, dobra do picia, nic nam się nie dzieje po niej. Na pewno nie musimy kupować tych wielkich zgrzewek, tych wielkich baniaków wody. Oczywiście, że zdarzy mi się kupić, bo to nie jest taka zasada, że nie kupujemy i koniec, nie kupujemy. Oczywiście, że zdarza mi się kupić jakąś tam mniejszą butelkę na mieście, kiedy jestem, kiedy po prostu chce mi się pić, no to <laughs> jasne, jasne, że kupię po prostu butelkę wody, ale jest to mała buteleczka do torebki, a nie właśnie te wielkie zgrzewki, więc to jest pierwsza rzecz, którą przestaliśmy kupować. Kolejna rzecz to są gazety, ale gazety to już od dłuższego czasu. Właściwie odkąd Pojawił się internet tak naprawdę, odkąd pojawiły się wszystkie te portale, też plotkarskie, nieplotkarskie, informacyjne, no przestaliśmy kupować zupełnie gazety. Kiedyś bardzo to lubiłam, bardzo lubiłam czytać i te młodzieżowe gazety, Twisty, Dziewczyny i te takie bardziej plotkarsko-modowe, typu tam było chyba Party, Glamour. Zawsze przeglądam gazety u mojej mamy, jak jestem na dole. Jest to właśnie Życie na gorąco, <laughs> moja mama kocha Życie na gorąco, jakaś tam pani domu i inne pierdołki, więc nieraz sobie przeglądam i patrzę, kurde, co oni w tych gazetach jeszcze piszą. No i z tego, co widzę, no to mają w tych gazetkach już informacje przeterminowane o dobre 2 tygodnie. O dobre 2 tygodnie są do tyłu te informacje, więc ja jestem jakby na bieżąco, przeglądam zawsze pudelka, w sensie nie, że czytam, tylko no przeglądam, co tam po prostu opowiadają, co tam jest na topie w danym momencie i no i jakieś tam informacyjne portale też mam polajkowane, więc na ten moment gazety u nas w ogóle nie mają racji bytu. Kolejna rzecz, której nie kupuję, to są płatki kosmetyczne. Przestałam je kupować wtedy, kiedy odkryłam mokre chusteczki. Po prostu, nie wiem, nigdy nie lubiłam tych płatków kosmetycznych. One były takie bardzo watowe, takie zahaczały o rzęsy, gdzieś tam po prostu jakieś takie pyłki z nich leciały, plus minus <laughs> właściwie minus tych płatków był też taki, że one były po prostu za małe, zużywałam ich naprawdę bardzo dużo, a one były malutkie, więc teraz jestem wyznawczynią mokrych chusteczek. Na te mokre chusteczki też nalewam sobie dodatkowo płynu micelarnego i tak zmywam makijaż, więc absolutnie u mnie już płatki kosmetyczne, no, nie istnieją, mogą nie istnieć. Torby zakupowe i innymi słowy siatki. U nas się mówi siatki. Siatki na zakupy. Nie kupujemy takich siatek jednorazowych. Oczywiście, że się zdarzy, że się zapomni. Niech rzuci kamieniem ten, kto zawsze pamięta, żeby mieć przy sobie wielorazową siatkę. No oczywiście, że się zdarza, że nie mamy, oczywiście, że się zdarza, że jesteśmy gdzieś w drodze, w trasie i trzeba zrobić jakiś zakupek, więc no zdarza się, ale jeżeli jedziemy na planowane zakupy raz w tygodniu, no to zawsze zabieram ze sobą wielorazowe siatki. Nasze wielorazowe siatki to są normalnie te z Biedry, te duże siaty z Biedry, z których korzystamy wiele razy. I oczywiście mamy ich multum, bo na początku naszej drogi, wtedy kiedy to się właśnie przełączaliśmy na ten tryb wielorazowych siatek, no to za każdym razem kupowaliśmy te wielorazowe siatki, no bo one się będą przydawały No i tak mamy ich chyba, żeby was nie skłamać, no z 30 jak nie więcej. No i jeszcze mam taki tip dla wszystkich, którzy zapominają właśnie tych siatek. Najlepiej jest ten wielki wór z siatkami wozić w samochodzie. Ja wiem, że może nie macie miejsca, może macie mały samochód, ja też mam mały samochód, ale mam w bagażniku, mam na tylnych siedzeniach zawsze ten wór z siatkami i dzięki temu po pierwsze nie zapominam brać z domu, bo nie muszę, a jak jestem gdzieś po prostu przejazdem, zawsze w samochodzie mam kilka, kilkanaście takich siatek do wykorzystania, więc przesiedliśmy się na wielorazowe siaty. Kolejna rzecz, którą przestaliśmy kupować, to są pamiątki z podróży. Pierdoły z podróży, tak zwane. Jedynym wyjątkiem dla nas jest magnes. Magnes, który zawsze kupujemy, jak jesteśmy właśnie w jakimś nowym miejscu, w jakiejś nowej miejscowości. Staram się, żeby na tym magnesie była właśnie napisana nazwa tej miejscowości, ale nie kupujemy już żadnych takich pierdół typu statek z muszelek, statek w butelce. Nie kupujemy też po prostu jakichś, no, takich pierdół, kurzołapów, skarbonek, jakiś skarbonek, jakiś właśnie muszelek do powieszenia. Nie kupujemy tego, co stawiamy na meblach, się kurzy i nie daje nam żadnych dodatkowych profitów z tego, że zakupiliśmy tą pamiątkę. Przenieśliśmy się na pamiątki użytkowe, bardzo mocno spożywcze, więc zazwyczaj są to alkohole, zazwyczaj jest to oliwa, zazwyczaj są to przyprawy, słodycze, różne takie rzeczy, które jadamy na miejscu, chcemy się nimi podzielić, przyjeżdżając do domu, dzieląc się właśnie z osobami, które jeszcze nie były, które no, fajnie by było poczęstować czymś takim, więc bardzo idziemy w stronę spożywki, przywozimy dużo spożywki, jeśli chodzi o nasze wyjazdy, plus rzeczy użytkowe, takie jak, nie wiem, ręcznik, jak torba, kapelusz, czapka na głowę, nie wiem, jakieś karty do gry, coś takiego, co będzie nam oczywiście przypominało o wyjeździe, o wakacjach, ale dodatkowo będzie jakąś użyteczną rzeczą, rzeczą, która się przyda do różnych rzeczy, choćby to była koszulka, choćby to był t-shirt zwykły, to zawsze go ubierzecie gdzieś tam nawet na co dzień i macie tam I love jakieś tam miasto na przykład albo państwo. Kolejna rzecz, której nie kupuję, to są książki. Jestem książkarą, ale <laughs> nie kupuję książek. Nie kupuję książek i to rzeczywiście, oczywiście, że zdarzają się wyjątki, bo ja czytam książki głównie na Legimi, wykupuję sobie abonament i w ramach tego abonamentu mam do przeczytania nielimitowaną ilość książek i bardzo mocno z tego korzystam. Do przeczytania, do wysłuchania, co sobie tam życzycie.
Oczywiście, że czytam też książki w formie e-booków, oczywiście, że czytam też książki w formie papierowej. Mam te książki papierowe, które wypożyczam, wymieniam się w bibliotece. Mamy taką akcję w naszej wielickiej bibliotece wymieniania się książkami. Po prostu przynosicie swoje stare książki, które już zostały przeczytane, albo nie chcecie ich mieć u siebie, chcecie je wymienić na coś nowego. Te książki nie mogą być chyba starsze niż z roku 2010. Przynosicie te książki, wymieniacie 1 do 1 na jakieś inne i to jest super, super akcja, z której bardzo często korzystam. Jeżeli oglądacie mnie na vlogu, to wiecie. Plus oczywiście biblioteka nasza jest bardzo dobrze zaopatrzona w nowości wydawnicze, więc też bardzo polecam korzystać z biblioteki, jeżeli macie taką wymówkę, że czytanie książek, kupowanie książek jest drogie. No nie musicie tego robić, ja tego nie robię. Absolutnie. No nie mam też miejsca. <laughs> Nie mam też miejsca na te nowe książki, więc staram się mieć na moich półkach książki tylko, które mi się spodobały, które kocham, do których będę chciała kiedyś wrócić. A to jest naprawdę bardzo wysoko położona, postawiona poprzeczka, więc nie kupuję książek. Jeżeli już chcę kupić i ostatnio mi się zdarzyło kupić dwie książki takie bardzo psychologiczne i związane z tematem toksyczności relacji, to szperam najpierw gdzieś na Vinted, szperam najpierw gdzieś na OLX. No takie książki potrafią być używane książki raz przeczytane, bez najmniejszego nawet znacznika, że ktoś je dotykał, a cena już jest przez pół, więc polecam. Kolejna rzecz, której nie kupuję, to są płyty i muzyka ogólnie. Płyty CD chyba dalej to funkcjonuje. Nie muszę, bo korzystam ze Spotify'a. Spotify jest darmowy, oczywiście, że z reklamami, ale jest darmowy. Korzystam ze Spotify'a lub z YouTube Musica i tam nie trzeba płacić absolutnie żadnych pieniędzy za to. Korzystam z płacenia zawsze, jak wyjeżdżamy na wakacje, no bo potrzebuję pobrać te playlisty na offline i gdzieś w okolicach świąt Bożego Narodzenia, bo wtedy są jakieś takie zniżki, promocje, więc wtedy z tego korzystam, ale normalnie nie kupuję płyt. Jedynym miejscem, gdzie mogę odtworzyć płytę w tym momencie, jest mój samochód. W samochodzie <laughs> mogę sobie odtworzyć taką płytę i to jest wszystko, ale nigdy, nigdy jakoś nie byłam fanką płytek, słuchania muzyki na płytach, kupowania ich. Zawsze dostawałam, jeżeli już, to miałam muzykę na płytach od mojego męża. Przygotowywał mi składanki i wtedy było, i wtedy się słuchało, ale tak, żebym leciała do sklepu, bo Płytę wydał mój ulubiony piosenkarz, czy tam zespół, no to nigdy tak nie było. Nawet jak mieliśmy wyjazd na jakiś koncert, jak jechaliśmy na przykład na koncert na Coldplay, no to nie miałam. Nie miałam i nie mam żadnej płyty Coldplay. Po prostu nie wiem, uważam, że to jest strata kasy. Muza jest do posłuchania w internecie. Kawa na mieście. Nie kupuję kawy na mieście, ja w ogóle kawy nie piję. Zacznijmy od tego. Zacznijmy od tego, że ja kawy nie piję, chociaż kiedyś bardzo często tak było i tak robiliśmy. Nie było wyjazdu bez kupienia kawki na stacji benzynowej na wynos i ruszenia w trasę. Zarówno ja, jak i mój mąż to robiliśmy. Mój mąż pewnie to robi częściej, jeżeli jest w trasie, założę się, ale ja nie. Ja skończyłam z kupowaniem kawy na wynos na mieście, na stacji benzynowej, czy gdzieś, jeżeli się skuszę na coś ciepłego na picia, no to jest to herbata. Jest to po prostu herbata, ale herbata jest to na zasadzie takiej, że no kurde, kupujecie wrzątek i zamaczacie torebkę, no taka herbata na wynos, no to dla mnie jest nie herbata. Jednak bardzo gustuję w tych wszystkich herbatkach zimowych, w wielkich kuflach z masą pomarańczy i przypraw, więc akurat tutaj mówimy o kawie, więc kawa no nie przemawia do mnie w ogóle. Kolejna rzecz to alkohol. Przed chwileczką mówiłam Wam, że kupujemy alkohol na wyjazdach wakacyjnych, ale ten alkohol kupujemy zazwyczaj na prezent. I tutaj wyjątkiem jest właśnie to, że jak gdzieś idziemy do kogoś, no to z pustymi rękami słabo, prawda? Więc alkohol kupowany na prezent jest tutaj wyjątkiem, ale dla siebie alkoholu nie kupujemy. My w ogóle jesteśmy niepijący. Ja w ogóle alkoholu nie pijam. Nawet piwa, nawet niskoprocentowych, wina, nic, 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 absolutnie. Nie mam problemu z tym, jeżeli ktoś pije w mojej obecności. Nie <laughs> mam z tym absolutnie problemu i no nie kupujemy. No nie kupujemy alkoholu. Nie ma sensu, nie mamy miejsca na alkohol, żeby go trzymać. Gdzieś tam jakieś wino mi się spodoba albo zobaczę jakąś fajną rakiję w ładnej buteleczce, <laughs> przemawia to do mnie i kupuję, ale no nie mam gdzie tego trzymać. Nie planuję prowadzić barku z winami, z whisky czy z czymś. No po prostu to u nas nie działa. Alkoholu nie kupujemy. Nie kupuję kalendarzy książkowych i kalendarzy ściennych, czyli nic w wersji papierowych. Nie korzystam z tego po prostu. Nie korzystam z kalendarzy książkowych, a kiedyś no po prostu było to nie do pomyślenia. Zawsze przy sobie gruby kalendarz w formie książkowej miałam ze sobą, spisywałam, czy to właśnie, czy to były czasy uczelniane, gdzie po prostu spisywałam terminy zjazdów, terminy różnych kolokwiów, czy to były czasy mojego MLM-a, Jeżeli jeszcze nie widziałyście tego filmu, no to polecam Wam serdecznie o moich doświadczeniach z ML-em. Link zostawię Wam tutaj. No po prostu wszystko musiałam mieć zorganizowane w tymże kalendarzu i wszystko miałam spisane. Więc no absolutnie teraz tego nie robię. Korzystam z Google Calendar. Bardzo dobrze mi się sprawdza, wszystko ładnie kolorkami mam poopisywane i to jest wszystko. Jeśli chodzi o planowanie blogowe, to korzystam z zeszytów. W zeszytach sobie, można powiedzieć, robię taki bullet journal, aczkolwiek nie robię tego w formie rozrywki, nie robię tego w formie, żeby to ładnie miało wyglądać. Po prostu rysuję sobie taką jakąś tabelkę, taką jak ja potrzebuję, dwie kreski na krzyż i już sobie coś tam zapisuję, już sobie rozpisuję. Lubię to mieć, mam takie dwa zeszyty i w tych zeszytach właśnie sobie notuję, więc z innych kalendarzy nie korzystam. Jeśli chodzi o kalendarz ścienny, również nie korzystam. Drukuję sobie, w sensie nie korzystam. Nie kupuję kalendarzy ściennych, bo szykuję sobie taki kalendarz sama, drukuję go ze zdjęciami z Instagrama. Dlaczego ma tam wisieć jakiś kot, jakiś strażak albo kominiarz? Jak mogą wisieć na ścianie nasze zdjęcia z zeszłego roku ze wspomnieniami, więc taki kalendarz ścienny zawsze ja sobie robię DIY, że tak powiem. Sama sobie go robię, drukuję i tak, nie kupuję. Kolejna rzecz bardzo ważna to jest sucha karma dla kota. Skończyliśmy kupować suchą karmę dla kota, dlatego że nasz kot już nie je suchej karmy. Od momentu, kiedy tam mu się z brzuszkiem coś zaczęło dziać, pani weterynarz poleciła nam przejście tylko i wyłącznie na mokrą karmę i Stefanek sobie zajada mokrą karmę 2 razy dziennie na śniadanie i na obiad, kolację i to jest wszystko, więc bardzo się cieszę, że już nie muszę kupować tych wielkich worów, wielkich, ciężkich worów z suchą karmą. Wcześniej miał po prostu nasypane w kubeczku i kiedy sobie przyszedł, to sobie po prostu zajadał tą suchą karmę. A teraz miseczka jego stoi pusta i on po prostu nauczył się nas prosić o jedzenie, więc przychodzi rano, prosi o śniadanko, przychodzi wieczorem, po południu prosi o obiad, kolację i jest nauczony, że wtedy ma podane 2 posiłki i tyle. Kolejna rzecz, której nie kupuję, której się nauczyłam, że no nie, to nie jest dla mnie, absolutnie. Są to poliestrowe pościele i poliestrowe piżamy. Nie jestem w stanie tego zdzierżyć. Nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Zamówiłam sobie kiedyś z Sheina taką piękną marbelową. Marbel to jest, co to jest? Marmur. Marmurową pościel, która miała naprawdę piękny wzór, ale która, słuchajcie, była sztuczna, ze sztucznego materiału. Ja jestem w stanie rozpoznać nawet 10% poliestru w tym składzie, słuchajcie. Ja nie dam rady. Nie dam rady. Czuję, że coś jest nie tak. Czuję, że jest mi gorąco. Czuję, że ta pościel się klei do mnie. Czuję, że się pocę jak nieboskie stworzenie w nocy.
To jest dramat, to jest dramat dla mojego komfortu snu. Dla porównania wystarczy ubrać inną pościel, 100% bawełny, nawet takiej lichej, nawet takiego lichego pochodzenia, ale jednak 100% bawełny i to zupełnie inaczej, zupełnie inne odczucie jest, zupełnie bardzo przyjemne nawet bym powiedziała. No i tak samo z piżamami jest, po prostu to śmierdzi, poliestrowa piżama śmierdzi, klei się do ciała. Ja czuję, że czuję się jak w foliowej torebce, absolutnie nie, tylko bawełna, tylko i wyłącznie bawełniane gacie i bawełniana koszulka i nic innego. To nie przekonacie mnie do tego. No i słuchajcie, to wszystko. Zerkam tutaj na moją listę, to wszystko już mi przychodzi mi jeszcze sporo rzeczy do opowiedzenia, ale to zapraszam na część drugą. Zapraszam Was już teraz. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym. I pamiętajcie, żeby zostawić też swoje jakieś doświadczenia. Wspomnijcie sobie, cofnijcie się w głowie do tych czasów, kiedy tam kupowaliście inne rzeczy, a teraz kupujecie inne rzeczy. To jest bardzo ciekawe. Tak z 10-15 lat temu ja mam wrażenie, że byłam zupełnie inną osobą, zupełnie inną konsumentką, zupełnie coś innego lądowało w moim koszyku zakupowym, a teraz te rzeczy są odłożone w niepamięć, że tak powiem, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe, żeby sobie coś takiego przesortować, przewertować w swojej głowie, poukładać. I bardzo Was do tego zachęcam i podzielcie się ze mną właśnie tymi rzeczami, które już przestałyście kupować, które kiedyś były w Waszym życiu, a już nie są. Już nie są albo w bardzo małych ilościach. Więc na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na mój kanał vlogowy, zapraszam na Instagrama. Na kanale vlogowym też możecie podglądać co nieco, co kupuję, co do mnie przychodzi, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to zapraszam Was właśnie tam. A na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!